Let's go bury Mike.
Czas pochować Majka.
Let us bury Mike right now, so let us let him be rest a little slow.
Zróbmy to teraz. Niech w końcu zazna spokoju.
Want Jesse to be able to sleep. Want his dad to be able to rest.
Chcę, żeby Jesse mógł zasnąć. Pożegnajmy jego ojca.
<sighs> We can bury Mike real quick deal, so you guys will all come out here, and uh, I'm just gonna say a few words, and we're gonna submit his ashes because he was a submarine guy, and uh, this is a canyon, but it's the perfect place for a submarine guy to go.
Rozsypiemy prochy Majka. Mam nadzieję, że będziecie przy tym. Powiem kilka słów. Jesteśmy nad podwodnym kanionem, a on służył na okrętach podwodnych.
Maybe you could say something, I might not say the right thing, and uh, we'll uh, bury Mike and let him let him be free.
To dobre miejsce. Jeśli chcesz, możesz dodać coś od siebie.
He's trapped in a box.
Nie jestem zbyt dobrym mówcą.
Let him, let him. Jesse,
Pewnie coś palnę.
love your dad. He's my best friend.
Kochałem go. Był świetnym kumplem.
This is hard to do, and uh,
Przepraszam, że tak długo zwlekałem.
sorry it took me this long. I haven't had the courage to do it.
To dla mnie trudne. Jest mi ciężko na sercu, ale zróbmy to teraz.
It's gonna be hard to do, but let's go do it right now. Come on out, and we'll, we'll honor your dad.
Oddajmy hołd twojemu tacie.
I want to say a word about Mike.
Chciałbym powiedzieć coś o Majku.
Great daddy, raised a great kid, and uh, we just want to honor him today and spread his ashes in the Saint Saint George Canyon.
Był dobrym ojcem, wychował wspaniałego syna. Dzisiaj rozsypiemy część jego prochów nad kanionem Saint George.
Lord, please take Mike in your arms, take his soul, let his soul be in heaven.
Prosimy cię, Boże, przyjmij duszę Majka i weź ją do nieba. Pozwól mu odnaleźć spokój, a Jessiemu ukojenie w bólu.
Let him find peace. Let Jesse find peace in love and mercy. That's what we ask in your name. Amen. When you're ready, you just you just let your dad go and then dump his ashes.
Rozsyp prochy, kiedy będziesz gotowy. Pozwól mu odejść.
Okay. Oh. Nope. Hey, what? Bye-bye.
Wiatr porwał zdjęcie.
Well, that's your dad there. <laughs>
Zobacz, tam leci.
Your spirit's free, Mike.
Teraz jesteś wolny.
Love you, Mike.
Będzie mi ciebie brakowało.
Miss you, Mike. Love you. Love you, kid.
Kocham cię, młody.
Oh.
Wiem, jak ci ciężko.
Tough. Tough deal.
Chodźcie tu wszyscy.
Love you, Heather. You're out. Yeah, Andy. There you go. Okay.
What about your dad?
That wasn't easy.
Good dude.
I got Mike in my nose.
Wracajmy do roboty.
You know what he'd say? Get back to work!